Święty Mikołaj odwiedził dziś dzieci z wioski dziecięcej w Siedlcach. Wielu z podopiecznych, którzy trafili tu pod opiekę, ma zupełnie inne wspomnienia z dzieciństwa, a tradycje świąt Bożego Narodzenia są im całkowicie obce.
Dzieci, które trafiają do SOS Wiosek Dziecięcych, to są dzieci po bardzo trudnych przejściach. Bardzo często zdarza się tak, że dzieci, które u nas są, pierwszy raz przeżywają w ogóle pierwsze święta Bożego Narodzenia właśnie w wiosce. Bo w ich domach biologicznych raczej się nie świętowało. Jeżeli były święta, to święta były okazją do zabawy raczej dla dorosłych niż dla dzieci. Czyli to są dzieci i mamy takie historie, które nie wiedzą, kim jest święty Mikołaj, które nie wiedzą, o co prosić świętego Mikołaja. Czasem zdarza się taka prośba, że chciałyby pod choinkę dostać lizaka. To jest takie bardzo wzruszające i myślę, że tak nie powinno być, że dzieci nie wiedzą, kim jest ten pan w czerwonej czapce. My chcemy im go dzisiaj pokazać, chcemy, żeby do nich przyszedł, żeby przyniósł im przepiękne, wymarzone prezenty. Wszystkie dzieci z naszego stowarzyszenia napisały listy do świętego Mikołaja i ludzie o wielkich sercach na te listy odpowiedzieli, prezenty kupili i dzisiaj zostaną one wręczone. Także dzisiaj mamy początek obchodzenia tych przepięknych świąt.
Święty Mikołaj, choć bez pomocy reniferów, bo jak powiedziała jedna z dziewczynek uciekły, to jednak dojechał, a sanie miał pełne prezentów, ale ten najcenniejszy na saniach się nie zmieścił.
Ho, ho, ho! O, dzień dobry, witajcie! Ho, ho, ho!
Powiedzcie, jakie macie marzenia?
Żeby wrócić do mamy.
Tak. A ty?
Też, żeby wrócić do mamy.
Tak? A nie chcecie cukierków?
Nie. Nie.
I zabawek?
Nie.
Nie?
Ważniejsza jest mama.
Mama. Choć mają niewiele lat i wiele przykrości za sobą, to marzą jak rówieśnicy o lalce, deskorolce czy samolocie, a święta to dla nich szczególny czas.
Wigilia to jest Boże Narodzenie, kiedy Jezus Chrystus się narodził.
I co się wtedy w domach robi?
Słucham?
Co się wtedy robi w domach?
Przygotowuje się 12 dań.
Mhm. I ty też będziesz przygotowywał? Co umiesz robić?
Ja umiem robić kanapki.
Pierogi.
A ja umiem.
Ja też umiem pierogi.
A ja...
Zupę grzybową.
Nie. Ja umiem robić zupę.
Zupę.
Mam taki zwyczaj, że już od kilku lat dzieci piszą listy do Świętego Mikołaja i właśnie prosząc o to, co chciały dostać, co może na co dzień nie mogą dostać. No i właśnie to jest ten dzień, w którym się te marzenia, te pragnienia spełniają.
Więc no, przygotujemy razem z dziećmi też uroczystą kolację, na których może nie wszystkie potrawy wigilijne, ale niemniej te takie najważniejsze, jak kapusta z grzybami, pewnie barszczyk z uszkami, bo to chyba wszyscy bardzo lubią.
Pierogi.
Tak, o pierogi to w ogóle bardzo ulubione danie, więc myślę, że kilka z tych potraw na pewno będzie.
A jakie życzenia mają te dzieci?
Oj, <laughs> życzenia są bardzo różne. Życzenia są takie od takich normalnych, zwykłych spraw dotyczących zabawek, poprzez życzenia związane ze zdrowiem, zdrowiem dla siebie, zdrowiem dla swoich rodzin, ale również i takiej radości, pomyślności. Mamy młodzież, która w tym roku będzie zdawała maturę, mamy młodzież, dzieci, które kończą szkołę podstawową, kończą gimnazjum, więc one też sobie życzą jak najlepszych wyników, jak najlepszych osiągnięć. Są dzieci, które uprawiają sporty, więc one też chciałyby osiągnąć jak najlepsze wyniki w swoich dyscyplinach sportu, więc to jest bardzo, bardzo różnie. Każde dziecko to inne marzenia, ale one moim zdaniem są takie naturalne, normalne, jak u większości dzieci wszędzie. Staramy się, robimy wszystko, co jest możliwe, żeby te dzieciaki rzeczywiście tu miały swój drugi dom, a jeżeli ten dom był wcześniejszy, dom był w jakiś sposób nie taki, jak byśmy sobie tego wymarzyli, to żeby ten dom, ta rodzina, ten dom zastępował im jakby to, co było wcześniej, tak, żebyśmy my mogli im dać to po pierwsze ten powrót do tego dzieciństwa, a z drugiej strony spokojny rozwój i wzrastanie ku dorosłości, bo to jest jakby nasz najważniejszy cel, żeby te dzieci, które tutaj są, później sobie samodzielnie, będąc już dorosłe, samodzielnie sobie radziły w swoim życiu.
By pomóc porzuconym i osieroconym dzieciom przeżyć piękne święta w SOS wioskach dziecięcych, trwa akcja zbierania funduszy.
Prosimy naszych darczyńców, by pomogli dzieciakom przeżywać te pierwsze święta w wiosce. To jest bardzo proste, wystarczy wejść na www.dziecisos.org i wpłacić darowiznę i dzięki temu święta naszych dzieciaków we wszystkich wioskach dziecięcych w Polsce będą rodzinne, takie pełne i przepiękne. No i będziemy mogli też utrzymać rodziny SOS w przyszłym roku.
Być może dzięki pomocy darczyńców uda się spełnić życzenie noworoczne dyrektora placówki w Siedlcach.
Moje życzenie i bożonarodzeniowe, i noworoczne, żeby wszystkie dzieci rzeczywiście poradziły sobie ze swoimi różnymi wezwaniami, które stoją przed nimi teraz, ale również w dorosłym życiu, żeby były samodzielne, zaradne i szczęśliwe przede wszystkim.